Wszystkim dzisiejszy film będzie okradam ludzi na Brookhaven i jestem niewidzialna. Zaczynajmy. To każdy musi zrobić. Patrzcie, jestem takim kotem i tylko jak podskakuję, mnie widać. Dobra, więc lecimy do pierwszego domu. Idziemy do domu. Gdzie coś tam. <laughs> Jak tylko wchodzimy po schodach. Widać. Tutaj jest taki wielki labirynt. Się tym połapuję. Jest taki labirynt. I chyba w tym obrazie jest safe. Czym jak mój kot będzie się siłował. Właśnie widzę jak... Poczekajcie, widzowie, no i tutaj ja nie wiem, gdzie jest safe. Niestety. Patrzcie, tam jest jakiś chomik. A ja nie wiem, nie pamiętam, gdzie tutaj jest. Safe. Tutaj jest safe, widzowie. Tutaj jest safe. Szukam bomby i wracam. Dobra, widzowie, mamy i... Nie tu, tylko... Nie do kibla. Uciekamy z tego pokoju.
Dobra, poczekajcie. Ucieknę tylko. Dobra, weszłam do drugiego sejfu. Sejfu. Uciekamy. Powiem, że tamta dama to miała maliny. Dobra. Sami zobaczcie. Gdzie? Gdzie ja? Taki po prostu, taki sexy. Co to? A, nie mogę już. Aż kurde. Bo za chwilę, poczekajcie, poszukam drugiego. Dobra. Kolejny dom, poczekajcie, włamię się do niego. Będę dzwonić. Wam, patrzcie, jaki jęzor ma. Jaki to nawet ładnie. Moim zdaniem brzydko to wygląda, ale ubiera się kto jak chce. Powiem, tylko znajdę safe. No i mamy safe, uciekam. Udało się, uciekłam z domu, idziemy do kolejnego świata. Idziemy do kolejnego świata Brookhaven. W następnym świecie dołączam do mojej bestii Snikusi. Przyznam, że się trochę boję, że ta Nikusia mnie nakryje. Jak to jest Nikusia, to ja... <laughs> Zaproś ponownie, dajmy. Poczekaj. Gdzie? Idę w jakiś dom. Co to ja już tu byłam, widzowie? Ale nowy dom się wybudował. To good, to dobrze, to... Albo i nie. Poczekajcie. I nawet nie mam. To do mnie dodaje. Ja też go nie mam. Czekajcie, usunę. Idziemy do jakiegoś innego świata Brookhaven. To part 1, spokojnie. Będzie z tego cała seria. Widzowie, idę szukać jakichś domów. O, idziemy do tego. Jakieś jachy, nie rozumiem jej. Tutaj ja skaczę sobie, jestem kotkiem Minecraft. Poczekajcie, włamię się. To znaczy mnie źle, brak kultury osobistej, ale to nic, że ma jakieś dzieci. Do nowej lokalizacji, tam nie wiedziałam, gdzie jest safe, ale teraz tutaj to ja już wiem, gdzie jest safe. Poczekajcie, włamię się. Widzowie. Męskie spotkanie po prostu. Mamy. Idziemy.
I uciekamy. Zobaczymy, co on zrobi. Ciekawe, idę za nim. Jezu, okradłam im safe. Boże, okradłam. Chłopy nie wiedzą, co się dzieje, a we czwórkę działają z dziewczyną. Kilkanaście minut spędzam, oni dalej nie wiedzą, o co chodzi. Dobra, z tego obrabowujemy. Widzowie, jesteśmy w sejfie. Mamy pieniądze. Uciekamy. To jest gra na śmierć i życie, taka śmieszna. Idziemy do kolejnego domu. Idziemy do kolejnego i to ostatni chyba dom z tych wszystkich. I koniec. I ostatni dom przechodzimy razem. A tam, a tam, ochrona ochroną. Ale ja muszę teraz ścistać stąd. Niech Bóg mi pomoże. Spieprzam, pa.